Cześć, tu Zorza, witam Was na moim kanale i zapraszam Was do kolejnego odcinka z Fields of Mistria. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio gromadziliśmy trochę surowców, to znaczy przede wszystkim drewna, żeby ulepszyć nasz sklep. To będzie w dalszym ciągu nasz główny cel, ale powoli będziemy też rozwijać w dalszym ciągu naszą farmę. Przywitajmy się z naszą koteczką Yuki i wyruszmy na zewnątrz. Czeka na nas jakiś list, ale na szczęście są to tylko recepty. Bardzo fajnie. Nauczmy się ich. Dobra, na razie może odłożymy tutaj to, co mm, może nam się kiedyś przydać, a na ten moment nie jest nam potrzebne, żeby nam nie zawalało miejsca w ekwipunku. Zbierzmy również pozostałe roślinki, te, które możemy oczywiście. I podlejmy nasze grządki. Tutaj zobaczcie, rosną nam arbuzy. Fajnie, świetnie. Oby wyrosły jak najszybciej. Ej, nie w tą stronę. Dobra, już prawie mamy wszystko podlane. Zajmiemy się też naszymi zwierzątkami. Zawołajmy je, żeby wyszły na zewnątrz. Przywitajmy się z naszymi kurkami. I sprawdźmy, jak wyglądają nasze relacje. Mamy już dwa serduszka, mm, więc możliwe, że będziemy mogli już zakupić jakieś nowe kolory. Oczywiście jajka, odłóżmy je do właściwego miejsca i wypuśćmy naszą krówkę. Ej, no ale nie blokuj mi drzwi. Dobra, tu będziemy odkładać nasze mleko. Tak? Czy to jest... A nie, to jest shipping bin. Nie tu. Nie, nie, nie. Dobra, można uznać, że mm, zrobiliśmy porządek troszeczkę na naszej tutaj farmie. Chociaż, no, to dużo powiedziane z tym porządkiem, patrząc na to wszystko. E, jedną papryczkę musimy oddać do muzeum. Czy z drugą coś będziemy robić? Jeszcze sprawdzę, czy nie mam jakiegoś questa na nią.
Słuchajcie, musimy zacząć obrabiać te questy, bo robi się tego troszeczkę za dużo już. Dobra. Go, go, go. Szybciutko. Zobaczcie, tutaj mamy questa na y, żelazną zbroję i dostaniemy za nią tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych monet. No pewnie, że bierzemy. Mam nadzieję, że wytrwa, aż ją zużyję i wtedy sprzedam po prostu tą, co będę miała na sobie. Nowe budki. I brakuje nam dosyć sporo drewna, dosyć sporo kamienia, ale kamienia chyba mamy trochę w skrzynce. Najgorzej jest z drewnem, więc po prostu bierzmy się do roboty. Możemy zajrzeć jeszcze po drodze na farmę Haydena i może zakupimy jakieś coś, mam na myśli może jakąś krowę, ale chyba nie będziemy na nią stać, to nie, to nie idziemy. E, to wiecie, co zrobimy? Kupimy troszeczkę jeszcze upraw w sklepie. E, musimy szybko tutaj zwiększyć nasze wpływy. Im więcej, tym lepiej. No, ale odsuń się. Czekaj, czekaj. Co by tu wybrać? Słuchajcie, ogórki w miarę szybko urosną. Mamy siódmy dzień lata, więc możemy coś wybrać. Może jakieś kwiatki, słuchajcie. No sama nie wiem, chociaż te kwiatki są dosyć tanie. Może papryczki. Papryczka rośnie sześć dni, to trochę długo. Hm. Może kukurydzę. Sprawdźmy, jak to wygląda. I czy coś jeszcze? Hm. No troszeczkę mnie korcą te kwiatki. Dobra, może trochę ogórków. dziesięć ogórków. Ta papryka chyba będzie za długo rosła. Tak mi się wydaje. Dobra, piętnaście. I dodamy jeszcze do tego, o, pięć kukurydz. Zróbmy takie zakupy, zajmijmy się szybciutko farmą. I będzie wielkie wycinanie drewna. Dobra, gdzie jest ta nasza motyka?
Sadzimy kukurydzę i sadzimy ogórki. Jeszcze sześć miejsc nam będzie brakowało. Tyle powinno już wystarczyć. I teraz podlejmy nasze uprawy. Do powiększenia moich upraw trochę zmobilizowałam Jelenka. Myślę, że jest w tym sens, więc chętnie posłucham to, co tutaj ona mówi. Potraktuję to jako dobrą radę. Dobra, i oddajmy jeszcze te nasze rzeczy do muzeum. Tą naszą papryczkę i jakąś taką roślinkę, nie wiem, patyk jakiś. Wygląda trochę jak trzcina cukrowa, nie wiem. Sama nie wiem, co to jest, powiem wam. Muszę któregoś dnia wybrać się na ryby, żeby zobaczyć, jak, czy, czy po prostu złowię jakąś inną taką wiosenną rybę, coś w ten design. Mm, oby tak. Patrzcie, brakuje nam do realizacji tego letniego setu już tylko w sumie arbuz. Mm, no i tutaj jakieś dwie roślinki, które musimy gdzieś tam znaleźć. Ale nie przejmujcie się, liczę na to, że nasza kotka Yuki nam w tym pomoże. Dobra, idziemy do y, naszej farmy i będziemy oczyszczać ją w dalszym ciągu z drewna, z kamienia. Będziemy wydobywać surowce, żeby polepszyć ten sklep jak najszybciej. Nie mogę się doczekać, bo powiększenie plecaka, które mam nadzieję umożliwi mi rozbudowa sklepu, e, no da mi tutaj większe możliwości rozwoju na pewno. E, Okej. Nie wiem, czy jest jakiś produkt na odchwaszczenie farmy. Mam wrażenie, że ona cały czas zarasta, mimo że gdzieś tam już próbowałam ją sprzątnąć z tych chwastów. Chyba dopóki nie wybuduję jakiejś drogi czy coś, to one będą odrastać w tym miejscu.
Też może lepiej, jakbym miała trochę lepszą siekierkę, to by to wydobywanie odbywało się szybciej tego drewna. Wiecie, o co mi chodzi, prawda? No ale cóż, musimy działać tym, co mamy, więc nie narzekajmy, działajmy, idziemy do przodu. Musimy tutaj się skupić na, na tym ulepszeniu. Tylko zaraz nam zabraknie sił, cholercia. Hm. Wiem, co zrobimy. Mm, przejdziemy się i e, zajrzymy do tej studni i może też zajrzymy do kuchni, słuchajcie, bo tam raz dziennie możemy otrzymać posiłek, który e, troszeczkę podbuduje naszą staminę. Więc idźmy szybko. Rachciach. Tak, chcemy miskę zupy. No, troszeczkę coś tam, te dwadzieścia punktów zawsze gdzieś tam wpadnie. Ale poczekajcie, spójrzmy na mapę. Gdzie była ta studnia? No więc, o, patrzcie, tu jest kotka Yuki. Nie wiedziałam, że ona ma własny znacznik. Dość ciekawe. Dobra, jeżeli dobrze pamiętam, to ta studnia była tutaj, więc podejdźmy tam i jeszcze w jednym miejscu. A, a tutaj. Okej, to może najpierw idźmy na wschód, potem pójdziemy na zachód. I jakoś po prostu troszeczkę podbudujemy tę naszą staminę. No bo przecież szkoda, mm, szkoda jest spać, a musimy no wydobywać, wydobywać, jeszcze raz wydobywać. Patrzcie, troszeczkę nam przybyło. Dokładnie też dwadzieścia sztuk. E, idźmy teraz na zachód, do drugiej tam miski, tak ją nazwijmy. Miski z wodą. No, trochę się czuję, jakbym to ja była kotem. <laughs> Nie no, słuchajcie, dzień się jeszcze nie skończy, nie pozwolę na to.
O, patrzcie, kolejne dwadzieścia punktów. Czyli jakby na ten moment możemy w sumie odzyskać, e, sześćdziesiąt punktów tej staminy poprzez różne odwiedzanie tych, e, punktów. E, no fajnie, fajnie, że jest taka opcja. Tylko szkoda właśnie, że tyle czasu muszę zmarnować, żeby to zrobić. To sześćdziesiąt punktów to jest prawie połowa mojego paska staminy. Przynajmniej na ten moment, bo mam obecnie sto czterdzieści punktów, e, tej energii. Więc warto, warto odwiedzać te, te miseczki, jak zabraknie nam tych, e, środków, żeby coś tam wydziobać. E, no dobra, ciśniemy dalej. Ciśniemy dalej, jest to okropne po prostu. E, no ale cóż, trzeba się poświęcić. Słuchajcie, dla naszych zwierzątek też przy okazji zrobimy porządek. Zawołajmy je lepiej przy okazji do, e, środka, niech sobie tam śpią. Hm. Tego już chyba miałam pana, prawda? Tak, tego miałam pana. Czasem wygląda to inaczej nocą, a inaczej za dnia te robaczki, więc ciężko jest mi ocenić tak z wyglądu, czy już go miałam, czy nie. Tym bardziej, że są różne kolekcje, mm, robaków bardzo do siebie podobnych, na przykład tych koników polnych. To jest ileś tam tych kolekcji i one w sumie... Ej, tu jest jakieś coś. Tego na pewno nie było. Szybko, czekaj! Nie uciekaj, proszę cię. Jak ja mam się do ciebie dostać? Patrzcie, świetlik. Super. Mega. Cieszę się. W końcu coś nowego. A ta kura co siedzi? Przecież wołałam cię do domu. Idź już. Sio. Czy ja mam cię drugi raz zawołać? Czy zanieść mam cię tam? Słuchajcie, myślę, że przyda nam się trochę ten porządek na farmie, bo zrobił się straszny bałagan. No ale cóż, przy okazji trochę nazbieramy punktów esencji. I już dostaję komunikat, że powinnam wrócić sobie do łóżka, ale wykorzystajmy naszą staminę do końca i dopiero pójdziemy spać. O, udało się. Zatem idźmy powoli. Fajnie, że udało się coś zebrać. Eee, coś, co tak naprawdę mm, jeszcze nie zostało odkryte poniekąd.
Hm. Dawaj bazylię, Yuki. <laughs> Dzięki. Dobra. Czy to wszystko? Chyba tak. Eee, słuchajcie, no cóż, dzisiaj ciekawie, może nie ciekawie, sama nie wiem, co o tym myśleć. A wy co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia ponownie. Dzięki, cześć!